Witajcie, jest ósmy czerwiec. Mamy niewielką ilość truskawek. Druga zima za nimi. Są tu posadzone trzy odmiany. Kent, po środku Polka i tu obok w trzecim rzędzie Dukat. I pierwszy raz jest taka większa ilość dojrzałych truskaweczek widocznych gołym okiem. One wszystkie smakują identycznie, ale widok piękny. Taka ilość na nasze potrzeby. Aczkolwiek trochę przymało. Na szczęście e, pojawiają się rozłogi. Zostało część już przesadzonych, tu właśnie, nieopodal, ale to już jest mieszanka z tych trzech odmian. Nie z każdej odmiany nierównomiernie tworzą się te rozłogi. W każdym razie troszeczkę swą kolekcję powiększymy. A ostatnio truskaweczki u nas były wtedy, kiedy się ten sad mini zakładało, czyli dziesięć jedenaście lat temu. Wtedy też było kilka odmian truskawek i wszystkie smakowały identycznie. I teraz szykując stanowisko pod arbuzy i melony, stanowisko numer dwa A, ale nazwane numer dwa, bo to było kiedyś numerem dwa, z tym, że tu już arbuzów nie uprawiam, za dużo cienia. Więc szykując stanowisko tam, odnaleźliśmy kilka krzaczków z dawnych nasadzeń. Raz, dwa, trzy, cztery i chyba pięć. Może to też, też, tak? Więc siedem, może osiem krzaczków. No i słuchajcie, dostały drugie życie, tak jak przesadzanie wszystkiego, co ledwo co wegetuje, w lepsze miejsce. Więc te truskawki, zobaczymy, jak będą smakowały. Ciekawe, czy też się upodobnią smakiem do tych nowo zakupionych odmian. Jest tu rozłożona agrotkanina. To jest grubość P sto, ale niedobrze jest uprawiać na niej truskawy, ponieważ, no wiadomo, rozłogi nie mają gdzie się rozmnażać i wrastają w to, a ciężko jest też wyciąć, dosłownie wyciąć, by korzeni nie urwać. Więc tu jest nowa część Bez y, agrotkaniny. Tak jak to, tak jak tu taki mała, mały kawałek. I to już, o, zobaczcie, mają w czym się ukorzeniać te cudaczki. Do tej pory zebraliśmy ile truskawek w tym sezonie? Cztery. <laughs> Cztery dla każdego domownika po jednej. A dziś będzie tak zwany większy zbiór. Nie zostawiamy na krzaczku, nie, nie, gdyż już przepięknie dojrzały. No, a że pora jest deszczowa, no to sami rozumiecie, pogniłoby to, popleśniało. A jakie tu u nas zagrożenie czyha na te truskaweczki? A otóż dopiero co mąż wyrzucił te łyse ślimaki, tak zwane pomrowy, przyklejony do owoca. No i będzie trzeba, na to wychodzi, rozsypać co nieco tych niebieskich granulek brosa na ślimaki, bo codziennie nie będziemy w stanie chodzić i sprawdzać, pilnować, za dużo wszystkiego. Ale dosyć gadu gadu, teraz będziemy polowali na te truskawy. Ciekawe, czy kilogram uda nam się zebrać. To ja jeszcze zostawię, mąż by pewnie zerwał, ale ja chcę, żeby ona jeszcze ten jeden dzień. A piękna jak ta lala. Jak macie Państwo kawałek miejsca, działeczki, ale najlepiej stanowisko słoneczne, no my takim nie dysponujemy, to śmiało uprawiajcie, choć dla oka, dla przyjemności oglądania i posmakowania. A jak macie większy teren, no to rzecz jasna, większą ilość. Ja na przykład wysiałam poziomki, druga zima za nimi w gruncie. Tu jest dwadzieścia krzaczków, czy dwadzieścia kilka. Wydawało się, że jest to mało. Ale zobaczcie, to jest jeden krzak. Odmiana rugia. Spójrzcie, co tu się dzieje. Są owoce i jest ich już dużo. Tak, dwie zimy za nimi w gruncie. Mówią, że co trzy lata trzeba poziomkę wysiewać. No spójrz tam w głębi, ile już jest. Bardzo dużo. I jest w tym roku większy owoc.
Porównanie. Więc warto też wysiać. I takie krzaczory. Też powinny słońce mieć, a tu jest tylko trzy cztery godziny słońca. Ile kwiatów. I co najważniejsze, one do przymrozków owocują. Tak, tak. Nie wiem jak inne odmiany. Ta tak ma rugia. Koleżanko Moniko, ty wysiewałaś w tym roku. Tak w tym poziomeczkę rugie. Zobaczysz, nie nadążysz zbierać.
No, no, jest jak poziom.
Co, ślimak? Ten pomrów? Pokaż, zobaczcie. Bezczelny. No tyle wyżarł. No niech się już skończy. Ale my tu truskawki.
No, zobacz, tu jest ślimak.
O, patrzcie, poczekaj. A tu muszlowy. Fuj. Chodź, chodź na te truskawki. Tym się zajmie inny człowiek. Ten, który powiedzmy żartobliwie lubi, lubi zbierać poziomkę. A i ogórki wykiełkowały, ale jak nieregularnie. To od razu pokażę. Na tym niewielkim kawałeczku jest kilka odmian wysianych. I zobaczcie. Tortarello de Barese. Raz, dwa, trzy, cztery tylko. Tu frykas. W tym dołku i w tym dołku. Pierwszego czerwca siane, a mamy ósmy czerwiec. Tu trzy otwory. Soplica. Nasiona zaprawiane. Było dużo nasion wysianych w razie co, gdyby nie skiełkowały. Najgorzej trzy otwory i zero ogórka. Mezzo lungo bianco. Żadnego. A tu ten, który był wspaniały rok temu. Ibis. Nasiona ważność mają. W trzech dołkach mamy tylko trzy sieweczki. Może jeszcze wzejdzie, wszak to dopiero tydzień. Tu, gdzie nie ma agrotkaniny, to troszeczkę słomą wyściełaliśmy. No, piękny to widok. I czemu człowiek tyle lat nie uprawiał ich? No myślę, że zniechęceni byliśmy niepowodzeniami z poprzednich lat. O, a tu już spójrzcie, gnije, pleśnieje.
To ją trzeba od razu. Pyk. Już teraz noce. Kilka najbliższych nocy. dziesięć stopni, osiem stopni. Znowu chłody wracają. W dzień piętnaście. Tak mniej więcej. To od dziś. Czyli ochłodzenie. Mogą pleśnieć, mogą gnić. Jakie liściory. Moja dłoń. A tu skarb. Ale pachną. Ale pachną. Bon appetit. Jak to się mówi. I tu coś. Krzaczek umiera. Ale zgniła. No, coś nie tak jest z nią. No, tu mamy piękną już kandydatkę do posadzenia. Tak myślę, że będziemy rozsadzali w innym miejscu, bardziej nasłonecznianym. Nasłonecznianym. Może troszkę stanowiska arbuzowego poświęcę na to. Tak dużej ilości nie będzie, nie na tyle, by mrozić na bieżące spożycie, a muszę koniecznie dokupić, by zamrozić na czas zimowy. Różna wielkość jest krzaczków, jak widać. Owoców też. Wiesz co, podobają mi się te liście wielgachne. Co, kicia jest? Też pomaga.
Zobacz, jaką.
O, poczekaj. Pokaż. Jedną widzę, a więcej.
Dwie.
Zaraz nie ruszaj, bo zbliżam raz dziesięć. No, już. Zrywaj. Jak już jesteś tam.
Och Jezu, jak te plecy bolą człowieka. Się narobi, a pielenia nie do przerobienia. To ta agrotkanina, mimo że pełno plastiku jest dookoła, to wiecie co, tak pomaga utrzymać jako tako.
A tu byłaś czy nie? Tu nie byłaś?
<laughs> Jako tako, bardzo pomaga utrzymać porządek, bo i tak jest pielenia bez tej agrotkaniny ponad miarę. A człowiek jedno zdrowie ma i czas ograniczony, ale sił brak, to jest bolączka. No cóż, jak mówią, nie młodniejemy. No dobra, to ja już się wyłączam.
Po co poziomki wys...
Taka łubianka kilogramowa już prawie pełna. Co tam ci się stało?
Poziomki wysypałaś?
Położyłam na cegle. No i za małą wziąłeś, widzisz? Jednak za małą. Się zastanawialiśmy, czy wystarczy. Polka. No co, nie, nie mogę zbliżyć? Wyostrzyć? A zobaczcie jeszcze, jaka piękna jest ta faza, kiedy się już utworzyła truskawka i zaczyna się pierwszy rumieniec pokazywać. Też jest piękne. Jak te przebrzydłe mrówki grasują. Nie możemy się pozbyć. Jeszcze tak myśli, rozmawialiśmy, że takiego sezonu to chyba nie było, żeby aż taka, aż tak wielka inwazja mrówek była. Szok po prostu. Ta niech zostanie. No i co? A tu? Byłeś tutaj?
Byłem, tylko byłem.
Jakie liście?
Ale tamte po półtorej,
Słuchaj, to półmetrowe liście.
no to są tamtego roku.
Szok.
I to też w zasadzie, bo te stare krzaczki to one większość poniszczyły się.
Mhm. O, dobra. No to co?
Nie wiesz, no.
To już. No, z tymi mrówkami sobie nie damy rady. Chyba nie włączyłam nagrywania. Czarną porzeczkę też nam załatwiły. I sobie rady nie możemy dać. Jednej firmy, drugiej firmy. Kupujemy preparaty, te proszki do sypania. Po deszczach się poprawia, sypię jeszcze raz, ale to <laughs> mówiłam już o kant tyłka potłuc.
Mało tej truskawki, ale jest. Dobre i to. Jak na drugie zimowanie i taki odcinek. Tak od tej listewki poprzecznej. Tu i tu. Dobre i to. Za rok będzie więcej. Oby. A jak u Państwa, czy już plonują truskawy? Tam agresty dojrzewają za linią bobu. One, wiesz, wchodziły tu.
Korzenie zjadł.
Targę, tu coś mamy tym razem. No dobra. Jeszcze te poziomki trzeba zabrać. Także warto siać poziomkę. Ona ma taką żywotność jednak i plenność. Nie sądzę, bym musiała za rok wysiewać. Zobaczymy, jak będą krzaki wyglądały i owocowały. A w tym zakątku jako ostatnie dyniowate zostały posadzone patisony. Te moje cuda dwupalczaste. Żółty i zielony. Tu ze trzynaście dali. I w różnych miejscach są posadzone. Tu mamy byliny wieloletnie i jednoroczne. A zobaczcie jeszcze sałaty. Troszkę pomidorków rośnie, troszkę papryk i takie piękne sałaty. Mimo tych karbowanych brzegów bardzo dobrze się myją. Są listki dosyć takie sztywne, łatwo je pod wodą obracać. Kilka odmian siałam. Niestety, a tu pekińska. Tak się nazywa. Bristol. Tam się zawiązuje główka, więc kilka odmian sałat. No śliczne są. O takich kolorowych listkach. I tak są w różnych miejscach porozsadzane. Tu jest piękna. Też dobrze się myją te liście. Takie dwukolorowe. To nie jest oznaka choroby. Nie, nie. Przepiękne odcienie. Też warto wysiewać różne odmiany sałat, nawet dla oka. Ufryzowane laleczki. <laughs> Co? Piękne są. Nasiona, gdy prezentowałam jakieś, gdy wysiewałam, to pokazane są te moje odmiany sałat. Była Nikolaj, Lolo Rossa, Sachim i jeszcze inne, inne. Teraz nie pamiętam. Tu kolejna pekińska. Taki nasz mały świat na własny użytek.
Kapusta kalibos fioletowa. Jedna została w tym roku zostawiona w foliaczku. Kolos kiedyś urósł. Oj, kolos w tym miejscu. Ale ciasno było. A teraz mały przerywnik i kończę film. Przepiękny nagietek. Nazwy nie pamiętam teraz. Rozkwitł wczoraj czy przedwczoraj. Tak, taki. To jest jedna z odmian. To jest druga. To nie jest to samo. Tam jest z takim oczkiem zielonym. Tu jest trzecia odmiana. A jak będą wszystkie kwitły, to pokażę opakowanie. Śliczne jak chryzantema troszkę. A stąd braliśmy do rozsadzania sałaty. Miks sałat, a na opakowaniu były różne odmiany wymienione. Piękna jest ta, ale to raczej nie apacz. Apacz nie chciał nam wykiełkować. Więc tu był duży taki rozsadnik i rozsadzane zostały. Sałaty mamy poutykane w różnych miejscach. No i to jest pierwsze warzywo poza koperkiem na naszą konsumpcję. Różne, właśnie różne. Tu jest od papryk, tak, czyli mąż brał, no bo trzeba było spieszyć się też w pracy dużo. Rozsadzał jak leci. Na tyle, że nie przygotowywałam tabliczek. Tu też jest piękna. Nie lubię takich zwykłych masłowych sałat. Ja wolę takie coś ciekawsze. Nie wiotki, nie za sztywne, jak w sam raz. Trwa pielenie tego odcinka, gdzie są arbuzy posadzone bez agrotkaniny. Tak mi się zachciało i jestem z tego kawałka zadowolona. Tak jakoś mi naturalnie to wygląda, mimo że, słuchajcie, siedem sadzoneczek mini, bo one wszystkie były mini, padły. Jedną wymieniłam, czyli jeszcze sześć padło tu. No trudno. Dosadzić nie mam co. Z kolei te inne będą miały więcej miejsca. Irysom poobcinałam już przekwitłe pędy. To jest troszkę dalej lili. Tu przepiękny nagietek. Samosiejka. Taki kolos. Będzie kwitł. I te cudowne pomidory variegata. Takie mają liście piękne. Sześć odmian mam o tego typu liściach. Mak, ten przepiękny biało-różowy, o takim wielkim kwiatku. Też samosiejka.
Groszkom trzeba będzie już puścić sznureczki, by się tu pięły i tam dalej jak zechcą. Taki jest szpalerek. I tak arbuziaki wyglądają te moje mikre. Kanna. I tu jest część sałat lodowych rozsadzonych. Trzeba uważać, jak się chodzi, by nie nadepnąć na otwór, bo to wszystko jest jeszcze maleńkie. Na tym kończę, pozdrawiam. Jak zwykle wszystkiego dobrego życzę. A zapylacze już krążą. A miało być tylko o truskawce. To taki mini raport. Z kwiatka na kwiatek, brzdąc. Jeszcze? No i zobaczcie, i teraz powstają odmiany. Z takiego dwubarwnego pyłek do takiego jednobarwnego i już nam wyjdzie coś innego, ciekawego. Orliki to są.